Witam się, Anko, z tej strony Kacper z What is Motorsport, a oto kolejne wydanie Beczki F jeden. Ponownie jesteśmy w Austrii, na Red Bull Ringu, w Spielbergu. E, teraz zajmiemy się, no nie wiem, czy nieco nudniejszym, czy nieco ciekawszym Grand Prix. E, mieliśmy dwa tutaj i dwa jakoś niezbyt porywające na torze, ale wy, wy tradycyjnie oczywiście zapewniliście rozrywkę nam w mediach społecznościowych i e, sobie przejrzymy wasze najlepsze wpisy, memy, co tam potworzyliście na Facebooku, czy też na Twitterze. Więc oto wydanie Beczki F jeden o Grand Prix Austrii dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Lecimy! I na pierwszy ogień Rafał S. E, pisze: A W S e, wita Was i dane nikomu niepotrzebne wysyła. No, e, czasami to A W S, czyli od niedawna sponsor Scuderii Ferrari, e, no, wysyła różne dziwaczne dane, nie do końca kibice to rozumieją, też w dziwnych momentach to umieszczają, no, niepotrzebne wysyła dane, no z pewnością, a może dla niektórych potrzebne. Dajcie znać, kogo z Was interesują dane od A W S. Lecimy dalej, przechodzimy oczywiście do kwalifikacji, a w kwalifikacjach co było? No, George Russell, który awansował do Q trzy i z naszej zaprzyjaźnionej grupy po prostu o F jeden, Daniel Butra pisze: King of Slow Car. George Russell w Q trzy tutaj robi zdjęcia, zwiedza to Q trzy. No, po raz pierwszy, nie, w sumie po raz drugi się znalazł w Q trzy, wiemy, że w Mercedesie się znalazł, no ale w Williamsie po raz pierwszy się znalazł, no i podziwia, podziwia w tym Williamsie Q trzy, w którym no nigdy nie był jako zawodnik Williamsa. Marta Stachura pisze tutaj: tymczasem w boksie Williamsa Russell w Q trzy i tu taki śmieszny gif, ludzie się cieszą na tym gifie. No, na pewno w Williamsie była feta odnośnie tego Q trzy. Lecimy dalej. Jeżeli chodzi o kwalifikacje, tutaj Andrzej Krzewiński pisze, a tak właściwie wysyła nam mema, takiego kota, który się chowa przed wściekłymi psami. Wściekłe psy to Red Bull i Mercedes, a ten kot to Lando Norris. No, Lando Norris tak się wślizgnął w tych kwalifikacjach pomiędzy Red Bullem a Mercedesy, także no, takim kotem był, takim kotem. Lecimy dalej. I tutaj przechodzimy już do proroczego tutaj Mema od Szymona Stencela. Pamiętaj, kim jesteś, George. Mowa motywacyjna od Roberta Kubicy. Oczywiście tu chodziło o to, co się później na koniec wyścigu stało. Czyli no, zeropunktowy gekon, tak? Lecimy dalej. Tutaj Marta Stachura pisze, wyścig z perspektywy Verstappena i tu taki gif ze śpiącym kotem. No, Verstappen miał bardzo, ale to bardzo spokojny wyścig w Austrii, może aż nawet za spokojny. Też y, oczywiście Eleven Sports miał swoje problemy związane z burzą, z burzą w Warszawie. Koniec mistrzostw, do widzenia. Podziękujcie burzy nad Warszawą, pisze Rafał S i czarny ekran podczas kwalifikacji w Eleven Sports. No, przez kilka minut Q dwa mieliśmy czarny ekran. Lecimy dalej i tutaj jest nawiązanie do incydentu, jaki miał Sergio Perez na początku wyścigu. Oliwier Makowiecki wysyła nam zdjęcie tutaj, że Sergio Perez i tutaj Alex Albon miał jakby no taki déjà vu, co się stało rok temu, też miał incydent na początku wyścigu. Co prawda wtedy to pewien Mercedes go wypchnął, a tutaj samochód z silnikiem Mercedesa wypchnął innego Red Bulla. To takie déjà vu drugiego kierowcy Red Bulla, Alex Albon, który siedział w padoku rzecz jasna. To więc no miał to déjà vu. Lecimy dalej. Tutaj e, Bartek Jasianek pisze e, mem tak właściwie odnośnie Michaela Masiego, dyrektora wyścigu. E, Leclerc, który rozwala Gasly'ego i Perez, który wciska się na siłę obok Lando i tutaj otworzone oczy e, na tym memie. No, e, Leclerc co prawda tam się aż tak nie wciskał e, obok Gasly'ego, tam Gasly też swoje zrobił, także ja nie do końca się zgadzam z tym memem. E, lecimy dalej. E, tutaj sędziowie F I A, tak? Sędziowie F I A namieszali sporo. Moż-, można było mniej, ale w F trzy gorzej namieszali, bo w F jeden o dziwo dobrze, dobrze interweniowali. I tutaj Kamil Seta e, daje nam mema, że F I A to taki żołnierz na statku i strzela tymi karami plus pięć sekund na oślep. No i tak strzelało F I A w kierowców. I e, dalej Piotr Oleksiński tutaj e, daje nam mema Is this Vandoorne? I Ocon jest jako e, taki motylek, to takie nawiązanie ze ten słynny mem z anime. No, e, Ocon trochę tego Vandoorna się powoli zaczyna nam zamieniać, zobaczymy, jak będzie w dalszej części sezonu. E, dalej przechodząc do Ocona, to tutaj Aleksander Pikuła e, daje nam mema, oczywiście Aleksander nasz cały bywalec. Początek sezonu Ocona i tutaj, że tak się przykładał Ocon po podpisaniu kontraktu z Alpine.
A sram na to, niech mnie zwolnią. I tutaj Ocon tak już na wywaleniu siedzi sobie i no nie przykłada się. Zobaczymy, zobaczymy, bo niektórzy właśnie przyszywają jakąś łatkę, że skoro podpisał ten długi kontrakt z Alpine, to ta się nie przykłada. Ja nie do końca jestem tego zdania, chyba po prostu mu ten tor w Austrii nie leżał. Dajcie znać, co jest może powodem słabszej formy Ocona. I e, lecimy dalej. E, tutaj jest e, przepowiednia. Przepowiednia od Patryka Gurtatowskiego. Zespół Ferrari się ostro zdenerwował. Na przyszły weekend szykują podobno specjalny zestaw opon dla Charlesa Leclerca i tu mamy tego takiego Lotusa Mad Maxa e, z tymi takimi pancernymi oponami, żeby tych przeciwników jakby straszyć. No, e, Leclercowi w Grand Prix Austrii by się to przydało, bo z Perezem no, były, były różne incydenty. Lecimy dalej i tutaj właściwie kończymy od Was wpisy. Tutaj powiem jedno, Traditions i do widzenia. Tutaj Valtteri Bottas, wywiad po wyścigu od Rafała Eś. No, tradycje, ale wiecie od kogo? Odnośnie kogo tradycje? Odnośnie George'a Russella. Zeropunktowy gekon w Williamsie. I o to chodzi. I teraz przechodzimy do naszego stałego segmentu, czyli e, Mistrzostwa Świata Śmiesznych Kierowców F jeden. Oczywiście cały czas nam bryluje i króluje Kimi Raikkonen, ale zobaczymy, kto będzie gonił go. I na, pierwszy, na pierwszy ogień trzecie miejsce, jeden punkcik Sergio Perez, który ubrał się w tradycyjny austriacki strój w Lederhosen i tutaj no, został tak sprankowany przez Red Bulla i tak paradował przez całą paradę kierowców i później przez wywiady przed wyścigiem. No generalnie przez cały weekend, więc no e, austriaccy fani się bardzo cieszyli, a inni z niego się śmiali. I drugie miejsce i dwa punkty tutaj Nikita Mazepin albo Mazespin, który e, no, dostał prezent w zeszłym tygodniu od Günthera Steinera, no to jako życzliwy Rosjanin oddał prezent Steinerowi od siebie i e, dał mu drzwi. No wiemy, że w serialu Netflixa Günther Steiner rozwalił drzwi, tak właściwie nie on, tylko Kevin Magnussen e, mu rozwalił drzwi, kiedy się z nim pokłócił. No tutaj e, Mazepin mu dał nowe drzwi, takie pancerne, które nie powinny być zniszczone przez nikogo, z takim specjalnym napisem Fox Smash Door. E, no, e, Mazepin tak luźno podchodzi do swojej osoby i generalnie tam takie śmieszki pomiędzy szefem Haasa i, i Mazepinem. I pierwsze miejsce, pierwsze miejsce i absolutny zwycięzca Grand Prix Austrii, mistrza świata śmiesznych kierowców, Lando Norris, który najpierw nazwał armię Verstappena fanami McLarena, też wyśmiał George'a Russella, tam w strefie wywiadów. Generalnie dużo śmiesznych rzeczy z Lando Norrisem się działo w trakcie tego weekendu, ale no najśmieszniejsza wypowiedź była, że podziękował fanom Maxa Verstappena za niesamowite wsparcie dla McLarena w trakcie tego weekendu i to dzięki nim zdobył podium, a wcześniej P dwa w kwalifikacjach. Także Lando Norris zgarnia trzy punkty, dwa punkty Mazepin i jeden punkt Perez, ale w dalszym ciągu Kimi Raikkonen pierwsze miejsce, Norris zaczyna gonić, też Daniel Ricciardo jest wysoko i Nikita Mazepin pnie się w górę. Zobaczymy, czy Mazepin w swojej sadze z Günterem Steinerem będzie gonił nam Kimiego Raikkonena. I to byłoby na tyle w Mistrzostwach Świata Śmiesznych Kierowców i w tym epizodzie Beczki F jeden. Następnym razem spotkamy się przy okazji Grand Prix Wielkiej Brytanii, tego dziwnego Grand Prix Wielkiej Brytanii na torze Silverstone, gdzie będzie ten wyścig kwalifikacyjny. Tam może być sporo memów. Czekamy na Wasze najlepsze wpisy, tweety, memy podczas następnego Grand Prix. To byłoby na tyle w tej epizodzie Beczki F jeden. Oczywiście zachęcam do dania łapki w górę, zasubskrybowania naszego kanału oraz udostępniania naszego materiału. Również serdecznie zapraszamy na social media What is Motorsport, takie jak Facebook, Twitter czy Instagram, do których linki znajdziecie w opisie. A ja byłem Kasper z What is Motorsport i tymczasem do szybkiego usłyszenia.